Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w Sinsayu na przeglądzie. No i zobaczcie, co my tutaj mamy. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt kosztują takie dresiki. Zaraz będę tutaj śmigać i Wam pokazywać, co jest ciekawego, więc zachęcam do, e, do tego, żebyście zostali do końca. Zachęcam Was do, oczywiście do lajków, do komentarzy. Dziękuję za wszystkie piękne życzenia, k-, w których życzycie mi zdrowia. Z każdym dniem mam nadzieję, że będzie lepiej, już jest troszeczkę lepiej, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie. pięćdziesiąt dziewięć złotych kosztują te spodnie, zobaczcie, one tak fajnie wyglądają, takie, e, takie dziane. Idziemy dalej. <laughs> Ania tu się cieszy, bo ona bardzo lubi, słuchajcie, mówiłam Wam, że bardzo lubi kaktusy, a ostatnio też bardzo lubi właśnie mm, wisienki i znalazłam jej fajny kubeczek w pepco, w, przepraszam, w Sinsayu. E, i jest mega zadowolona. Widzicie, jak można kobietę uszczęśliwić? trzydzieści dziewięć złotych kosztuje ta bluzeczka. Idziemy dalej. Idziemy, idziemy. Zobaczcie, jakie fajne spodnie można tutaj, e, kupić. Takie, powiem Wam, że bardzo, e, bardzo teraz na topie i one kosztują trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, z takim sznureczkiem, proste spodnie. No fajne. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? A, tu jeszcze do tych spodni możecie sobie kupić taką fajną kamizelkę. Możecie sobie tak to fajnie razem, e, skomponować. Jeszcze jakiś kapelusik, nie? I super, można śmigać. I zaraz Wam powiem, jak tylko dosięgnę, to Wam powiem, jaka jest cena. E, poczekajcie, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja lubię, e, za to Sinsaya. O, są jeszcze czarne, więc na pewno czarne spodnie dostaniecie, chociaż u nas tutaj ja nie widzę. Lubię za to Sinsaya, że można dostać fajne rzeczy, e, w miarę, e, takich normalnych cenach, e, ale lubię też New Yorkera. Ciekawa jestem, czy chodzicie do New Yorkera, bo ja, e, ja chodzę, chociaż tam w większości takie, e, są właśnie bluzeczki X S, no ale może niedługo założę emeczkę, chociaż dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje taka bluzka. E, I tutaj, jak widzicie, macie białą taką i biała, czarna, różowa i beżowa. Zobaczcie. Także do wyboru, do koloru można sobie, y, można sobie przebierać tutaj. I jeszcze Wam pokażę. Ona, jakbyście chcieli, to ona się tak rozciąga, no ale wiadomo, że jak za dłu-, y, za mocno się rozciągnie, to będzie troszeczkę prześwitywała. Tutaj już troszeczkę inny materiał, y, i ten kosztuje, ta bluzeczka kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Y, ona jest w kropeczki, jak widzicie. Tutaj są jeszcze takie topiki, no takie dużo rzeczy dla młodych, nie? Ja bym powiedziała. Y, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje, ale idziemy dalej.
Może jakieś sukienki zobaczę, to Wam pokażę. O, zobaczcie, tutaj w ogóle cały wieszak sukienek. Jakbyście chcieli, em, kupić sobie sukienkę na lato, zobaczcie, jak lubicie takie kolory, no to jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Szkoda tylko, że wszystko wisi tutaj na jednym. Nie dałabym rady tego ściągać i gdzieś przewieszać, bo nawet nie ma miejsca. Tu Wam pokażę tylko tą, która jest tutaj na wierzchu. I przejdziemy troszeczkę dalej. I ona kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczcie, ona ma tutaj takie pufki. No i taka hiszpaneczka, nie? Bardzo ładnie wygląda. Dobra. Tutaj są jeszcze takie, ja to się śmieję, że to są takie greckie sukienki, takie kolory Grecji. E, biało, taki granatowy, ta też jest fajna. I to też jest taka hiszpanka, tylko już taki krótki rękawek. No i ta kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak widzicie, jest niebieska, jeszcze kolorowe kwiaty. Tutaj macie taką jeansową, e, bardzo cienki jeans, jakby ktoś się pytał. No i ona jest też takiej długości, cała rozpinana do dołu i kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej mamy taką kwiecistą, w ciemne oczywiście białe kwiatki, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, granatowo-białe kwiaty, o to miałam powiedzieć. I ona też się tak tutaj odcina pod biustem, taka leciutka. Tu dalej mamy jeansową na ramionczka. Jejku, już dawno mi się marzyło, żeby wejść w taką sukienkę. No za rok może już będę śmigać w takiej, dobra. <laughs> Zerknijmy cenę. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc tak to tutaj się prezentuje. Może jak będę się już tak, wiecie, mieściła i to będzie fajnie wyglądało, to będę Wam robić też e, takie właśnie filmiki z przymierzalni, bo to wiadomo, że na, na osobie całkiem inaczej wygląda. Ale przejdziemy dalej. Tu są takie krótkie, czarne. No na, ja jestem w szoku, bo naprawdę jest bardzo, bardzo dużo tych sukienek. Tutaj macie taką prążkowaną za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj ma guziczki i ona jest też taka długa. Zobaczcie, muszę aż się tak odsunąć, żebyście zobaczyli. Następnie tutaj jest taka w kolorze różowym. Była też chyba czarna, o ile się nie mylę, bo mi się zdaje, że ja ją mierzyłam, tylko dla mnie była e, trochę za krótka. Zobaczcie, tak ona się prezentuje. No i widzicie, ona tak fajnie, e, fajnie wygląda, nie? Fajne ma rękawki, teraz takie na topie. No i zobaczymy. Słuchajcie, za dwadzieścia dziewięć złotych, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, e, no to naprawdę świetna cena za sukienkę. Pamiętajcie, zawsze Wam to będę powtarzała, jeżeli, e, jeżeli nie macie Sinsaya, to wchodźcie tutaj w opisie filmu, jest link do sklepu, możecie sobie e, wszystko to, co było na filmie, zamówić w sklepie, nawet więcej, bo więcej rzeczy jest na sklepie internetowym, więc możecie sobie tam wchodzić. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje taka spódnica falbaniasta. Następnie mamy takie wężowe spodnie.
Oczywiście wzór jest wężowy, chociaż one są też takie bardzo cieniutkie. Mają kieszenie i one są na gumce i kosztują czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Z jednej i z drugiej strony tak się prezentują. No i białe spodnie to już taki klasyk na, na porę taką ciepłą, letnią. Zobaczcie. I tutaj też widać, że spory rozmiar. Z tyłu gumeczka, więc też fajnie. Troszeczkę więcej można sobie zaoszczędzić tych centymetrów. pięćdziesiąt dziewięć złotych. X X L. Więc nic, tylko przyjść i przymierzać. Idziemy dalej. Tutaj w ogóle jest dużo bardzo fajnych rzeczy. No i ogólnie jest dużo rzeczy na przece-, na przecenach. Ale dobra, lecimy dalej. Tu macie s-, y, taką jakby <laughs> półkę, nie półkę, wieszaczki ze spódnicami i też ich, jest ich mega dużo. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje ta spódnica. Ja lubię zawsze te plisowanki, tak <laughs> nimi tak machać, one są takie fajne, zwiewne. E, tu macie taką granatową, a to jest chyba ta, którą ostatnio jak wchodziłam, to wisiała na manekinie, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj macie rozmiar L. Ta już jest troszeczkę cięższa, ale, y, nie ma tragedii, słuchajcie, nie ma tragedii. Tu mamy taką zieloną, czerwoną w kwiaty, ale przejdziemy sobie tutaj. Zobaczcie, nawet taki dział, y, do dzieciaczków do pokoju, no to jest sporo, e, fajnych takich gadżetów, ale dzisiaj nie o tym, więc tutaj lecimy dalej. Tu mamy spodnie. Spodnie z kieszeniami na takiej szerokiej gumce. No i one kosztują czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak widzicie, taka prosta nogawka do samego końca. Ja widzę, że teraz w ogóle bardzo dużo jest takich spodni, właśnie takich szerokich, prostych nogawek, e, i na gumeczce, nie? Zobaczcie, tutaj następne. Idziemy dalej. Zobaczcie tutaj, jakie klapeczki. Ja sobie też ostatnio klapeczki kupiłam. E, właśnie chyba takie, jak tutaj są, tylko czarno, e, czarno-białe? Chyba tak. Kurczę, nie pamiętam. Także tak wyglądają tutaj te nasze koleżanki, które nam tu prezentują, <laughs> prezentują swoje ubrania. Tutaj mamy spódnicę, taką dosyć długą, jak widzicie, za kolano. I ta jest za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, jest przeceniona. Na wieszaczku jest rozmiar trzydzieści sześć. Ona tutaj ma kieszonki z tyłu. Zobaczcie, jest też dużo właśnie takich jeansów, jeansowych spodenek. Już Wam pokazuję, bo dosyć sporo tutaj przyjechało. Tu są takie w takie kwiatuszki, jakby, jakby były takie, znaczy one są takie wydziergane tutaj na tym, na tych jeansach. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj jest rozmiar trzydzieści sześć. No i z drugiej strony też są, co jest dziwne, bo często jak jest coś z przodu, no to już z tyłu tego nie ma. Tu macie takie zwykłe czarne, poszarpane. Kosztują pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Z tyłu tak się prezentują.
No i zaraz my tutaj zobaczymy, poczekajcie, bo tutaj się nie mogę... Dobra, zawiesiły się. Tu są takie, e, dosyć krótkie, trzydzieści dwa rozmiar nawet, więc zobaczcie, jak ktoś nosi taki rozmiar, no to ekstra. I czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu mamy białe i one kosztują pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I zaraz zerkniemy, czy są tu jeszcze jakieś inne. Poczekajcie, bo tutaj ktoś sukienek się oglądał, ale też ładne są te sukienki. Tu są takie niebieściutkie, też z takimi przetarciami. I one kosztują pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu akurat jest trzydzieści osiem, e, trzydzieści osiem na wieszaku. No i chyba będzie tyle. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Proszę Was o udostępnienia, o gdzieś tam, em, lajki, o komentarze. Ja będę Wam bardzo, bardzo za to wdzięczna. Naprawdę. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, cześć. Buziaki, dużo zdrówka Wam życzę.